Motocykl z ojcem i synem roztrzaskał się o auto jadące pod prąd. Znany lekarz i trzynastoletni chłopiec zginęli. Sprawca uciekł. Polska nie może się otrząsnąć. Witajcie, tu Alicja, autorka kanału Plotki Gwiazdy. Dziś niosę wiadomość, która rozdziera serca. Ta tragedia wstrząsnęła całą Polską. Znany i szanowany lekarz fizjoterapii, Norbert Lewiński oraz jego trzynastoletni syn Wojciech zginęli w dramatycznym wypadku na Wisłostradzie. Okoliczności są wstrząsające, a reakcje pełne bólu, gniewu i niedowierzania. Do tego tragicznego zdarzenia doszło wieczorem dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na remontowanym odcinku warszawskiej Wisłostrady. Norbert Lewiński, czterdziestopięcioletni ceniony fizjoterapeuta, wracał z meczu Legii razem ze swoim synem Wojciechem. Jechali wspólnie motocyklem, wracając z jednego z tych ojcowsko-synowskich wieczorów, które miały pozostać cennym wspomnieniem. Zamiast tego zderzyli się czołowo z Oplem Vectra, który z nieznanych przyczyn wjechał pod prąd. Samochód prowadził dwudziestotrzyletni Sebastian F. To, co wydarzyło się potem, poraża jeszcze bardziej. Młody kierowca nie tylko zderzył się z motocyklem, ale po chwili zamiast udzielić pomocy ciężko rannym ofiarom, uciekł z miejsca zdarzenia. Wraz z pasażerem zostawili ojca i syna umierających na drodze, wśród odłamków i dymu. Obaj zostali zatrzymani niespełna osiem godzin później. Sebastian F. miał wtedy prawie pięć dziesiątych promila alkoholu we krwi i co gorsza, sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. Sprawcy przedstawiono zarzuty spowodowania śmiertelnego wypadku, ucieczki z miejsca zdarzenia oraz nieudzielenia pomocy. Śledztwo ma wyjaśnić wszystkie okoliczności. Wiadomo jednak, że ludzie nie mogą zrozumieć, jak można porzucić ofiary, w tym dziecko, bez jakiejkolwiek próby ratunku. Wojciech Lewiński miał po wakacjach rozpocząć ósmą klasę. Był uczniem klasy siedem B w jednej z warszawskich szkół. Jak wspomina jego szkoła w oficjalnym oświadczeniu, był chłopcem pełnym życia i uśmiechu, pogodnym i życzliwym, który szybko zdobywał serca innych. Z jego twarzy niemal nigdy nie znikał uśmiech, a pozytywne nastawienie do życia udzielało się innym, napisano na szkolnym profilu. W tle tej tragedii pozostają pogrążeni w żałobie przyjaciele, nauczyciele, koledzy z klasy i cała lokalna społeczność. Ojciec chłopca, Norbert Lewiński, przez wiele lat pracował jako fizjoterapeuta z najwyższej klasy. Pomagał ludziom wracać do sprawności, sportowcom, osobom starszym, pacjentom po urazach. Jego podejście do pacjentów, jak wspominają znajomi, zawsze było pełne empatii i profesjonalizmu. To człowiek, który miał nie tylko wiedzę, ale też serce. W środowisku medycznym był postacią znaną i szanowaną. Jak podają media, tragedia ta wpisuje się w ciąg dramatycznych zdarzeń, które w ostatnich tygodniach dotknęły Polskę.
Zaledwie kilka dni wcześniej doszło do zbrodni na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie student zaatakował kobietę siekierą. Wcześniej jeszcze szokująca historia Tadeusza Dudy, który odebrał życie bliskim i sam zginął. Wszystko to sprawia, że w społeczeństwie narasta lęk, pytania bez odpowiedzi i gniew. Pożegnanie ojca i syna ma wymiar bolesny nie tylko dla rodziny, ale także dla wszystkich, którzy znali Norberta Lewińskiego jako sąsiada, terapeutę, przyjaciela. I dla tych, którzy nie znali go osobiście, ale rozumieją, że ta historia mogła przydarzyć się każdemu. Wystarczyło jedno nieodpowiedzialne zachowanie, jeden zakaz złamany, jeden promil za dużo. Śmierć Norberta i Wojciecha Lewińskich to przestroga. To nie tylko kolejny wypadek, to rozdzierająca tragedia, która pokazuje, jak krucha jest granica między zwykłym dniem a katastrofą. Proszę, podzielcie się tym filmem, zostawcie komentarz i zasubskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Pamiętajmy o nich. Pamiętajmy, jak łatwo można kogoś stracić.